Nie wiadomo co uderzy. Chce mi być do serca, a peśmety... Ja nie będę tego też chował. Witam Państwa bardzo serdecznie. no, My nazywamy tym kabarettem Łowskim.kb w ogóle. Chcę Państwu tu kilka rzeczy powiedzieć, bo, bo dzisiaj wyszedłem tutaj, żeby pokazać Państwu, że, że kabaret to nie jest takie hop siup Naprawdę, że kabaret to nie jest hip-hop. Że kabaret to nie jest hula-hop. Ja, chyba, że moja mama jak się, się mieściła, no nie, ale to jest. Ja teraz ma opaskę normalnie z tego tak z tak, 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 jest wszystko po, pożądane. no nie? Tak nie chciałem państwu pokazać, że kabaret jest jak Arnold Schwarzenegger z komando. To trzeba wejść i rozwalić wszystkich. Naprawdę kabaret jest jak John Rambo w, w Rambo no muszę Chciałem Państwu tutaj pokazać, że w ogóle są różne rodzaje humoru i różne rodzaje kabaretów, no nie, ale jak rozróżniać te humory? Ja powiem Państwu, że to jest bardzo proste. To jest tak proste rozróżnić różne kabarety jak kurę od koguta, no nie? To jest tak, że jak się rozsypie ziarno, to kogut będzie dziobał, a kura będzie dziobała. Ja myślałem, że łatwiej, że po jajach, ale to wiesz, kura nosi, kogut nosi, no nie, ale... Się... Po prostu pomyliłam Nie w ogóle, em, kabaret można, mo mo można zacząć wyjść i takim wielkim, lepszym dowcipem. Na przykład, nie wiem, że, gdzie chodzi mucha do sklepu, mówi jestem topry, poproszę dwa kilo kupy. A pa pani mówi, co? On na gówno. Ale, ale to tak nie wypada. Po prostu nie wypada, że tak powinien być wyśublimowany. Tak powinien być. Czyli jedziemy w Bulgarii, tak? <noise> nie dobra, ja tak się lubię, to ja naprawdę ja słyszałem ostatnio. Ja nie wiem, czy Państwo widzieli, bo je, jest taki program, on się nazywa Czeszą Polską, czy coś takiego, no nie? I tam prowadzi taki licek truszek, tak. <noise> I on tam, jest, ten, nie, jest paniaczek, no nie. I on kiedyś zaprosił takiego naszego e, pana Tomaszewskiego, takiego naszego byłego trenera. E, przepraszam, kazał Oni są wszyscy w pewnych pieniądzach, tak, to... E, I oni mieli rozmawiać o piłce nożnej. I, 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 I ten pan Tomaszewski, znaczy oni mieli rozmawiać o piłce nożnej, nagle ten coś zaczynał fryzjerze, w każdym razie o jakichś bałkach, no nie nie, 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 Ja tego nie kumałem do końca, no, ale... Ale po prostu ten pan Tomaszewski mówi do tego pana Liszka tak Panie Liszku czy pan wie, jak najłatwiej zapłodnić krowę lodem? No to aż taki sprytny nie był liter, po prostu. I mówię, że y, no nie. A on mówi, no bardzo prosto, pośle na lodowisko, to sama się wydupczy. <laughs> Nie, to widzę, że literatura nie przejdzie A Jeszcze jest w ogóle, ja nie, nie wiem czy czai jak przychodzi Moni do Zony, i mówi, mówi tak, że nie podobały mi się w sobie trzy rzeczy. A on mówi, jakie? Podbródek. Papeł! Papeł! Co? Papeł! Co to jest Sarajewo, chodź. Wiedza, wiedza, wiedza zespół, wiedza. Uwaga, teraz będą kosmosy, po prostu się co się wydarzy. Co Zespół zły metal. A jest, a jest dobry? Jest dobry. Wiedza, wiedza, zespół, a ja ci mogę wjechać na matkę. Na moją mamę? No? Ci matka A twoja matka lepiej się u doktora No co? A twoja matka ściągała na tekście ciążowym. Ale od twojej A twoja matka jest taka gruba, że jak się obróci to mija po roku. A twoja maska się ubiera w kastoramie. Tak jest, A twoja matka kradnie nie z rana za kwadeta. A twoja matka ma znajomych na naszej klasie.